W Powiatowym Zespole Kształcenia Specjalnego przy ulicy Sobieskiego w Wejherowie wyremontowano stołówkę oraz kuchnię. Całość inwestycji oscylowała w kwocie blisko trzystu tysięcy złotych, z czego sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansował powiat wejherowski.
Otrzymaliśmy dofinansowanie z programu Posiłek w domu i szkole osiemdziesiąt tysięcy złotych. W związku z tym postanowiliśmy dołożyć też jeszcze dwa razy tyle, bo sto dziewięćdziesiąt tysięcy, ale żeby już wykonać taki kompleksowy remont. Przede wszystkim trzeba było no niestety porozkuwać, wymienić całą sieć kanalizacyjną, sanitarną z separatorem tłuszczu i te prace były po prostu takie bardzo też i czasochłonne, ale to zostało wykonane, nowa podłoga, nowe ściany, nowe krzesła, nowe stoliki i przede wszystkim cała kuchnia, w której przygotowuje się posiłki dla dzieci, łącznie z magazynami żywności, przygotowywania, obierania i umieszczaniem tych żywności, nowe lodówki.
Stołówka oraz kuchnia zostały poddane gruntownej modernizacji. Już na pierwszy rzut oka stołówka zachwyca estetyką i nowoczesnością.
Gruntownie zostały wymienione wszystkie sanitariaty, wszystkie przewody sanitarne, przewody elektryczne. Właściwie duża część tego remontu znajduje się pod nami, jest niewidoczna gołym okiem, a w tej chwili możemy tutaj obserwować tylko ten element jakby upiększający, dekoracyjny, wykończeniowy tej stołówki, która nabrała takiego nowoczesnego, pięknego charakteru.
Ze stołówki codziennie korzysta blisko trzystu uczniów i wychowanków placówki.
Z trzema posiłkami dzieci z przedszkola i z grup wychowawczych, czyli z internatu, te, które tutaj przebywają całodobowo. I ponad dwustu naszych uczniów jest dożywianych w czasie dużej przerwy.
Od ponad dwudziestu lat szefem kuchni jest pan Waldemar. Pod jego kierunkiem wszyscy dbają o to, żeby smak i jakość podawanych potraw była na jak najwyższym poziomie. Teraz mają również bardzo dobre warunki do realizacji kulinarnych wyrobów.
Jak się tu przyjąłem do pracy, to były, wiadomo, czasy komunistyczne i sprzęt był bardzo słabej jakości. Nawet trzeba było rozpalać kiedyś węglem, że tak powiem, kuchnię, te, które się rozpala węglem. No teraz jest naprawdę super, jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni właśnie, że pani starościna załatwiła nam pieniążki, które poszły na wyposażenie. No, nowy sprzęt kuchenny, który jeszcze jest zamówiony, będzie piec konwekcyjny nowy, nowa zmywarka będzie z całymi stołami, także naprawdę teraz się super pracuje i przyjemnie przychodzi do pracy.
Wcześniej w Zespole Kształcenia Specjalnego wyremontowano internat oraz salę gimnastyczną. Warto zaznaczyć, że placówka ta należy do najnowocześniejszych w Polsce, gdzie edukację mogą rozpocząć dzieci z niepełnosprawnością intelektualną i fizyczną już od wieku przedszkolnego aż do osiągnięcia pełnoletności.